Na zakończenie dnia podsumowanie tego, co najważniejsze w kraju i ze świata. Wydarzenia wieczorne o 21:50 w Polsat News.
Zaczynamy Dzień na świecie. Magda Sakowska, zapraszam.
Cały świat w jednym programie codziennie. Wydarzenia z zagranicy, tej najbliższej i tej tylko pozornie odległej. Informujemy, analizujemy i komentujemy.
Pytamy ekspertów, żeby nikt nie pozostał bez odpowiedzi.
Dzień na świecie. Codziennie o 22:30 w Polsat News.
Punkt widzenia Szubartowicza. Najlepsi goście, pogłębione rozmowy, publicystyka na najwyższym poziomie. Pan powiedział, że ta współpraca z Braunem, no nie wyborcza, ale powyborcza jest możliwa.
Nie można wykluczyć żadnego scenariusza.
No to jest przerażająca wizja dla Polski. No to jak to jest z Polskim Stronnictwem Ludowym? Czytam w prasie, że toniecie. To nie my. Aha, to nie my, a jednak.
Punkt widzenia Szubartowicza. Od wtorku do czwartku o 18:00 w Polsat News. To będzie specjalne wydanie Śniadania Rymanowskiego. W bardzo szczególnym miejscu i wyjątkowo z jednym gościem. Rozmowa z prezydentem Karolem Nawrockim prosto z Pałacu Prezydenckiego. Śniadanie Rymanowskiego w Polsat News i Interii w niedzielę o 9:55.